Cześć, cześć, to poradnik dla początkujących. Ford F750 i można go znaleźć na Półwyspie Kolskim, jezioro Koft. Jest to mapa dostępna w DLC, czyli no musicie kupić sobie Season Passa. No i słuchajcie, cały film, to jest najdłuższy poradnik, jaki do tej pory zrobiłem. Cały film trwa 22 minuty i 35 sekund, łącznie z logiem, łącznie ze wszystkim. I w ogóle trasę, którą tutaj Wam pokażę, w ogóle nie edytowałem, nie skracałem. Tyle po prostu zajmie Wam znalezienie tego Forda, jeżeli pojedziecie tą trasą, którą Wam tutaj pokażę w filmie. No i do tego zadania wybrałem Caterpillara. Z tego względu, że słuchajcie, Caterpillar to jest jeden z dwóch ciężarówek, o których zrobiłem film, który właśnie na tej mapie pokazał swoje możliwości, bo do tej pory Caterpillara w ogóle nie używałem. Nie, no jest ciężarówką całkowicie zbędną. Jedyne co to można na nią wstawić cysternę albo przewozić kontener. Nic z nią nie można robić, tak prawdę mówiąc. No i na tej mapie wreszcie Caterpillar pokazał swoje takie prawdziwe oblicze. Z tego względu, że to jest jeden z dwóch ciężarówek, jak już mówiłem, które nazwałem lodołamaczami i zrobiłem o nich film. Jeden to jest właśnie Caterpillar, a drugi to jest Azow Antarctic. No i dlaczego lodołamacze? Słuchajcie, na tej mapie dodano nową taką mechanikę, mianowicie dodano zapadający się lód i dużo ciężarówek, <laughs> dużo, wszystkie ciężarówki jak wjadą w ten lód się zapadną, no to nie ma opcji, żeby wyjechały. Po prostu lód się przed nimi piętrzy i są, no i nie da rady, nie ma opcji, żeby przejechać. No chyba że macie jakąś ciężarówkę zmodowaną z modów, ale tymi standardowymi ciężarówkami nie ma opcji. I zobaczcie, ja tutaj sobie jadę Caterpillarem i specjalnie sobie pojechałem tak, żeby Wam pokazać, że on sobie po tym, opatrzcie, tu już sobie wpadł, ale normalnie nawet jeszcze nie włączyłem mu blokady dyferencjału, tylko na napędzie na wszystkie koła sobie bez problemu przejechałem przez tą taką pułapkę lodową. No i przy Fordzie również jest takie miejsce, gdzie jest właśnie taki lód z taką pułapką lodową. No i ja pierwszy raz jak pojechałem po Forda, to pamiętam, że pojechałem scoutem, wkopałem się tak w ten lód, że z linką nie mogłem się wyciągnąć, nie mogłem go wyciągnąć, musiałem się scholować, drugi raz jechać, trzeci raz i tak dalej. Ale na moim life'ie, jak robiłem, jak sobie wyciągałem Forda, to pamiętam, że jechałem jakąś ciężarówką po niego pojechałem i pamiętam, że udało mi się go wyciągnąć. No i też dość szybko mi, bo pamiętam, że wtedy mi zajęło chyba z 30 parę minut, czy z 40, ale tą samą trasą jechałem. Tu jadę Caterpillarem i słuchajcie, on No on mu trochę brakuje, bo wiadomo, że nie mam tu najmocniejszego silnika, nie mam skrzyni terenowej, która by się przydała, bo wtedy na włączonej blokadzie dyferencjału mógłbym sobie dać bieg niski w plusie, ale mimo to, że mam takie ograniczenia tego Caterpillara, to i tak możecie bardzo szybko sobie tego Forda zdobyć. A Caterpillara jak zdobyć, no to macie na kanale w poradniku, można go zdobyć na Alasce. I słuchajcie, jeżeli chodzi o Forda, trzeba do niego podjechać, wziąć misję i trzeba go odstawić w jedno miejsce. Tutaj nie pamiętam, jak to ono się... Przed chwilą nagrywałem akurat tą jazdę, ale nie pamiętam, tam chyba jest do jakiegoś obozu jakoś tam się nazywa. Zaraz będzie, zaraz wyskoczy, jak misję wezmę. No i jak go dostarczycie, to wtedy możecie przeskoczyć sobie na Forda. No i jest już wasz. Czy warto, słuchajcie, no po pierwsze, czy warto w ogóle kupować Season Passa? Jak najbardziej warto, bo w tej chwili są dwa rejony dodatkowe. Jeżeli kupicie Season, jak już przejdziecie Michigan, Alaskę i Tajmir, no to wtedy warto kupić sobie Season Passa, bo wtedy jest jeszcze Półwysep Kolski, dwie mapy, gdzie są dodatkowe samochody, dodatkowe zadania i tak dalej, i tak dalej. No i jest jeszcze oczywiście Kanada, rejon Yukon, gdzie są dwie mapy. No a teraz już trwają testy serwera kolejnych dwóch map, które będą dostępne właśnie w Season Passie. I to jest rejon w USA. No i potem będzie jeszcze czwarta faza dostępna do Season Passa, Expansion, tak się nazywa, czyli ekspansja. No i mi się tam wydaje, że prawdopodobnie podokładają jeszcze mapy, ale zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie możecie sobie kupić osobno, na tam chyba z 20 parę, 29 zł, no i całe 3 dychy kosztuje Season 1, z 3 dychy Season 2, a całość była na Xboxie jakoś koło stówy, ale wiem, że no promocje były, można było kupić taniej. Nie wiem, że na Epic Store, jeżeli gracie na PC, to w ogóle tam ten Season Pass był chyba za 83 zł w promocji, więc no można trafić tańszy ten Season Pass. W każdym razie Season Pass się bardzo opłaca, bo jeszcze dostajecie Scouta DLC, Scouta Khan Marshall, świetny scout z oponami błotnymi, gdzie na samym starcie naprawdę dużo, dużo daje. No ale wracając do Forda 750, tu słuchajcie, mamy, no moim zdaniem jest to najlepszy scout w grze. Najlepszy scout. On na jeziorze Koft został dodany.
No i do niego były upgrade'y tam zawieszenia wysokiego. W ogóle Ford ma jedną taką cechę, której no nie ma chyba żaden z amerykańskich pojazdów. Mianowicie on, jeżeli chodzi o opony terenowe, jego właściwości opon terenowych, to znaczy tak, wszystkie opony terenowe w amerykańskich pojazdach mają właściwości w terenie bardzo, bardzo dobre, to nie, ale one tam są nie napisane niesamowite, tylko czekajcie, niech sobie przypomnę, no nie rewelacyjne, powiedzmy, że rewelacyjne, powiedzmy, że rewelacyjne, a w błocie bardzo dobre. A Ford jako jedyny ma w terenie rewelacyjne możliwości offroadowe i w błocie też. I to są jedyne opony, które w błocie sobie również tak bardzo dobrze radzą. Do tego wysokie zawieszenie i co jest bardzo fajne, on ma masę części naprawczych, masę karnistrów z benzyną, więc nim można jeździć, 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 odkrywać mapy, eksplorować, można, no nim nie można przyczep skautowych podłączać, ale można przyczepy duże podłączać, więc nawet jakieś zadania można nim robić, jak najbardziej. Tylko że jeżeli chodzi o Forda, to tutaj jak go zdobędziecie, będziecie mieli dostęp do najgorszych silników. No i on tam na tych najgorszych silnikach sobie tak pyrka, pyrka, bardzo mało pali, bo tam 1,2 litra chyba, ale no problemem jest to, że ten silnik, jak podłączycie przyczepę, to będzie miał straszny problem, żeby ruszyć w ogóle. I pod dużo wzniesień będzie miał problemy. No i żeby naprawdę Forda mieć w pełnej klasie, tak może powiem, to musielibyście z jeziora Koft pościągać wszystkie modyfikacje do Forda i potem pojechać na drugą mapę, na Imandrę, gdzie przejazd na mapę Imandrę jest tutaj w pobliżu właśnie tego Forda. Zaraz po lewej stronie jest brama. Nie wiem, czy ją tu będzie widać, ale jest brama i przez tą bramę trzeba przejechać na Imandrę i na Imandrze zebrać modyfikację właśnie silnika do Forda. I o, w ogóle zobaczcie, tutaj myślałem, że uda mi się przejechać, że te drzewka się połamią, a tutaj się drzewko w teksturę w ogóle przez ciężarówkę przeszło, nie? I myślałem, że kurczę, będę musiał od nowa nagrywać pewnie, bo będę musiał scholować. Ale udało mi się wycofać na szczęście. No i wracając do wątku, najlepiej to Caterpillara wziąć do tego zadania, bo tam też na Imandrze jest dużo takich miejsc, gdzie właśnie takich jak tutaj, gdzie wpadamy pod ten lód. No i zobaczcie, każdą inną ciężarówką tutaj nie mógłbym już jechać. Tu bym się zapadał, bym musiał się linką wyciągać. Dlatego właśnie wybrałem Caterpillara, bo on w tym no, zapadając się pod lód po prostu przejeżdża. Ma tak wysokie zawieszenie, tak duże koła, że on tutaj nie ma problemu, żeby sobie w tych terenach pojeździć. Nawet jak mu jakieś koło wpadnie po ten lód, no to naprawdę żaden problem dla Caterpillara. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o mody, to to znaczy nie mody, o modyfikacje, bo mody to co innego, modyfikacje, które mamy dostępne w grze, no to modyfikacja silnika dla Forda na Imandrze musicie ją wziąć, bo wtedy po prostu ze świetnego skauta robi się najlepszy scout w grze i ja uwielbiam Forda i w ogóle ze wszystkich scoutów to mam tylko Forda i chyba jeszcze mam tego sześciokołowego rosyjskiego VBR, czy jakoś tak się nazywa, bo no, Ford jest po prostu rewelacyjny. Zresztą jak zobaczycie moje starsze live'y ze SnowRunnera, to na przykład całą wyspę Durmont Fordem zrobiłem, nie? Bo no, można podczepić przyczepę sobie, pojechać tam gdzieś, most naprawić, coś zrobić i wszystko sobie mogłem Fordem zrobić, a starczyło mi benzyny, bo na stacji benzynowej możecie sobie dodawać paliwo też w karnistrach na swojego skauta, nie? Więc po prostu no ten Ford po prostu wymiata. I zobaczcie teraz. Ciągnę sobie Forda, jadę po lodzie, który się zapada i ten Caterpillar po prostu leci, przejeżdża, przejeżdża przez to. I to jest jedna z dwóch ciężarówek, która ma takie możliwości. I oczywiście Caterpillarem się dość ciężko steruje na padzie, bo on nie ma skrętnych kół, tylko tutaj tą ramą się skręca. Ale gdybyście jechali na kierownicy, no to wtedy będzie Wam o wiele łatwiej, o wiele przyjemniej jechać. I moja rada jest taka, słuchajcie, zabieramy Forda tą samą drogą, którą przyjechaliśmy. Z tego względu, że tutaj można Caterpillarem pojechać prosto przez tę oblodzoną rzeczkę i tak dalej. I on by sobie dał radę, on by spokojnie tego Forda tam zaciągnął. Tylko żebyśmy musieli jechać cały czas na niskim biegu i cały czas z włączoną blokadą dyferencjału. A Caterpillar, tak prawdę mówiąc, najwięcej nadrobimy drogi, jeżeli pojedziemy sobie z powrotem tu przez ten kawałek jeszcze, podciągniemy go i potem sobie wyjedziemy na lód i na lodzie pełnym gazem sobie dojedziemy do miejsca, gdzie trzeba tego Forda oddać. No i słuchajcie, no cały film 22 minuty 35 sekund mi zajął, więc No, ja uważam, że to jest bardzo szybka droga. Dróg jak ściągnąć Forda jest bardzo dużo, różnego rodzaju. Ja Wam proponuję wybrać taką drogę, bo jest bardzo prosta i Caterpillarem sobie spokojnie tutaj poradzicie. Nawet sobie poradzicie inną ciężarówką, o ile będziecie uważać na ten zapadający się lód. Tylko że no, tu jest z Caterpillarem jest to bardzo proste, bo nie musicie tego robić. Możecie sobie przez sam środek tego lodu przejechać i on bez problemu sobie wyjedzie, nie? Co do Forda, ja pamiętam, jak Jezioro Koft, ta mapa wyszła, to na Facebooku, na takich anglojęzycznych grupach od SnowRunnera masę było osób, które pisało, że męczą się już 2 dni z tym Fordem, że nie mogą go wyciągnąć, że odinstalowują SnowRunnera, że się wkurzają, że się denerwują i tak dalej. Mi na przykład pierwszym razem, pamiętam, też zajęło chyba z 2,5 godziny, ale to tylko dlatego, że raz pojechałem scoutem, tym scoutem wpadłem w lód, musiałem się ściągać, tam się nagimnastykować i ściągnąłem go do garażu. Potem pojechałem ciężarówką, też musiałem ją scholować, bo też pod lód wpadłem. Potem pojechałem jeszcze jedną ciężarówką, no i przez to, że tak jechałem kilka razy, to po prostu zajęło mi to dużo czasu. No i tam też nie jechałem tą drogą. Nie jechałem tą drogą, tą drogą dopiero sobie na live'ie postanowiłem jechać, jak robiłem live'a i sobie zdobywałem Forda, no to postanowiłem tą samą drogą wrócić i to jest najlepsze moim zdaniem rozwiązanie, najszybsze. Bo ja jak ściągałem Forda, to pamiętam, że też tam jeździłem niby na skróty, ale tak prawdę mówiąc, no z tą rzeką i tak dalej, gdzieś poboczami, wykręcanie między drzewkami, no to było czasochłonne, powoli się jechało. A tutaj zobaczcie, zaraz jak jeszcze tylko podjadę tutaj w prawo, podjadę pod górkę, to potem już jak dojadę do lodu, to cały czas Caterpillar na czwórce będzie leciał na najwyższym biegu, jaki ma dostępny, i cały czas będzie leciał i wtedy się bardzo dużo czasu nadrabia, nie? No i jeżeli chodzi o Caterpillara, tu na tej mapie do odzyskania Forda się nadaje super. Również się nadaje super do pojechania nim na Imandrę i po wzięcie modyfikacji. Jeżeli chodzi o silnik, bo bez silnika to niestety. No i tutaj też dobrze by było pojeździć, o zobaczcie tutaj na tych kamyczkach. Bez włączonej blokady dyferencjału niestety, no Caterpillar też ma problemy, nie?
Tu w ogóle jest bardzo trudne takie, to znaczy trudne, tu jest takie miejsce, że jeżeli nie będziecie jechać Caterpillarem, tylko jakąś inną ciężarówką, to bardzo łatwo się wypierniczyć, bo tu jest nie dość, że taki skos w lewą stronę, jak jedziecie w pierwszą stronę, to w prawą oczywiście, to jeszcze te kamyczki są. No i ja tutaj zawsze bardzo powoli jeździłem, a tu Caterpillarem w pierwszą stronę jak jechałem, to tak trochę się nie przejmowałem, bo Caterpillar jest trochę taki odporny na takie jakieś upadki, no bo nim jest się, no nim to, żeby się wywrócić, to trzeba naprawdę jechać pełnym gazem i no i nie wiem, i naprawdę być nieostrożnym i Caterpillarem ciężko się jest wywrócić, ale jak będziecie inną ciężarówką jechać, no to uważajcie w tym miejscu właśnie, nie? No i patrzcie, tutaj już wyjeżdżam na taką lepszą troszkę drogę. Gaz do dechy. Tu mi się nie chciało zmieniać w ogóle, nie chciało mi się zmieniać pogody, bo chcę Wam jedną rzecz pokazać, mianowicie na jeziorze Kowd i na Imandrze, ale to zaczęło się od jeziora Kowd. Szybciej trwa doba, czyli szybciej ciemno się robi niż na innych mapach. Na innych to zauważyłem, że co chwilę, jak grałem na jeziorze Kowd, co chwilę musiałem zmieniać godzinę na 13, bo ja lubię jeździć, jak jest pełne słońce i najfajniejsze kolory moim zdaniem. Ale tutaj w tej chwili nie chciałem się przyłączać, chciałem jak najszybciej tego Forda dowieść, żeby film też nie był za długi oczywiście. Ale na jeziorze Kowd bardzo dodali fajną rzecz, mianowicie jak tutaj zachodzi słońce, to się, jak się ściemnia, to się zorza polarna pokazuje. I tutaj jak będę jechał, to zresztą zaraz będzie widać. Bardzo fajnie to takie kolorki, takie niebo zielone, jakieś fiolety, no super to wygląda. Moim zdaniem bardzo, bardzo fajnie. No i tutaj zobaczcie, wyjeżdżamy już tutaj na lód. Caterpillar 4, pełen gaz. I tutaj też za chwilę będę musiał się zatrzymać, zerknąć na mapę, bo nie pamiętałem, czy tu jest pierwsza w lewo, czy następna w lewo. A to jest następna w lewo, żeby odstawić Forda. O, zobaczcie, już powoli zorze widać na horyzoncie. No i tak naprawdę w tej chwili najgorsze już macie za sobą, bo najgorsze to jest właśnie to wyciągnięcie tego Forda tam z tego lodu, z tej zapadającej się rzeczki. Jak tu już jesteście, to tak naprawdę jakby się nawet, nie wiem, benzyny wam zabrakło, to i tak możecie się scholować, przyjechać sobie z garażu i zabrać Forda, nie? To już jest kawałek drogi, tak prawdę mówiąc.
A zobaczcie, mi zostało ile? 163, 167 litrów teraz. O, i tutaj myślałem tak sobie, mówię, kurczę, tutaj, tu w lewo, czy następna w lewo? A to jest następna w lewo. Tu sobie zerknę na mapę, bo właśnie nie pamiętałem już. O, widzicie, i to jest za kolejnym takim, jakby to powiedzieć, za cyplem. No i tutaj rura, czwarty bieg, zaraz skoczy. Ten Ford jest też natankowany, troszkę silnik naprawiony, więc on tam też troszkę pomaga tylną osią, bo on tutaj nie ma napędu na wszystkie koła. Napęd na wszystkie koła musicie sobie na jeziorze Koft zdobyć modyfikację do niego. Więc też no, proponowałbym Wam Caterpillarem pojeździć sobie jeszcze po jeziorze Koft i pozdobywać modyfikacje do Forda. No i patrzcie, tutaj skręcamy tak trochę w lewo. O, już widać, widzicie? O, zobaczcie, jak super niebo wygląda. No. No i dalej tutaj cały czas prosto. No i będzie jeszcze jeden taki kawałek z kamieniami, gdzie będzie trzeba włączyć niski bieg i blokadę dyferencjału, bo na kamieniach niestety bez blokady troszeczkę tak ma problemy Caterpillar. Tu też niedaleko jest do zdobycia Tuz. I ja Tuza w następnym odcinku też pokażę, jak zdobyć Tuza na jeziorze Koft, ale wyruszę z garażu, żeby było po prostu trasa na filmie, żebyście mogli sobie zobaczyć, którędy jechać jadąc z garażu. I Tuza się zdobywa bardzo prosto, bo wystarczy też do niego... Tuza w ogóle zdobywa się o wiele prościej niż Forda, no bo Forda trzeba jeszcze dostarczyć tutaj do obozu północnego, a do Tuza wystarczy podjechać i on od razu wskakuje, od razu jest komunikat, że znaleziono nowy pojazd, nie? O, patrzcie, tu w tym małe takie kamyczki już trochę tak problem ma, nie? Więc blokada dyferencjału, ten kawałek jeszcze trzeba przejechać na blokadzie. No i do oddania Forda, nie wiem, z 50 metrów zostało, to już kawałeczek jest.
No i zobaczcie, tutaj jeszcze kawałek prosto, zaraz skręt w prawo i jak dojedziecie do wyznaczonego miejsca, to od razu wyskoczy Wam, że misja jest udana, zakończona. No i wtedy przeskakujecie sobie na Forda, holujecie go do garażu. No i jest wasz, nie? Tylko żeby naprawdę z niego, żeby odkryć jego pełne możliwości, żeby z niego się cieszyć, to będziecie musieli Caterpillarem pojeździć tutaj po całej mapie. Albo innym pojazdem, ale no proponuję, jak już tego Caterpillara wyciągniecie, to żebyście sobie pojeździli po mapie i poodblokowywali wszystkie modyfikacje i również skoczyli na Imandrę po silnik do Forda. No bo wtedy to będzie po prostu najlepszy scout. Najlepszy scout w grze. Ja uwielbiam Forda, jest po prostu wspaniały. No i patrzcie, dojeżdżamy sobie, wjeżdżamy w kwadrat i od razu wyskoczy komunikat, że misja udana. No i to tyle. Słuchajcie, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jest to najdłuższy poradnik, jaki zrobiłem, no ale również najdłużej się tego Forda zdobywa. RizRox z tej strony, do zobaczyska w następnym filmie. Cześć!